Na giełdach mamy kolejny dzień potężnych spadków, więc postanowiłem nagrać taki krótki film odnośnie tego, jak ja patrzę na te spadki i też jak ja patrzę na przyszłość rynku akcji, no bo to jest, myślę, że najbardziej istotna sprawa. Z góry przepraszam za mój głos, ale od kilku dni jestem przeziębiony, nawet badałem sobie temperaturę, mam trzydzieści sześć przecinek siedem stopnia, także prawdopodobnie to jest mój ostatni film w życiu. Za kamerą tutaj widzę stoi moja praprababcia, która już mnie do siebie woła. Miałem iść do notariusza, żeby spisywać testament, ale na szczęście nic nie mam, więc nie potrzebuję spisywać testamentu. A wracając do tego, co się dzieje na giełdzie, no to mamy kolejny dzień spadków. Drugi już z rzędu dzień spadków. Powodów było kilka, może zanim o tych powodach, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka. A partnerem odcinka jest firma X T B. Jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub w E T F-y, albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub E T F-y, to do miesięcznego obrotu sto tysięcy euro prowizja w X T B jest zero procent, a jeżeli założysz konto i zakładając konto wpiszesz kod KONRAD, pisany dużymi literami, to otrzymasz dostęp do darmowego kursu inwestycyjnego. I jeżeli jesteś zainteresowany inwestycjami, to do ósmego kwietnia, czyli jeszcze kilka najbliższych dni, można dołączyć do naszej zamkniętej społeczności inwestorów, na której omawiamy wyniki spółek. Ja omawiam wyniki spółek, te, które mnie interesują, albo te, które ja mam w portfelu. No teraz jest ten sezon wyników finansowych, sezon raportów finansowych, raportów rocznych, więc jest trochę tych, tych opisów. Jeżeli jest jakiś komentarz odnośnie jakiejś spółki, też staram się na niego konkretnie odpowiedzieć. Są też dodatkowe filmy z takim podsumowaniem tygodniowym. Myślę, że, myślę, że warto tam dołączyć. A my przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka. Jeszcze na pulpit się przeniesiemy później, żeby zobaczyć, co tam się konkretnie wydarzyło, ale w największym skrócie ostatnie dni mocne spadki ze względu na to, że po pierwsze Donald Trump zapowiedział cła na niemalże wszystkie państwa, no tam kilka państw pominął, takich istotnych państw jak na przykład Rosja czy Korea Północna, na te państwa nie trzeba dawać ceł, ale z kolei na inne kraje tak, na Polskę też, a konkretnie na Unię Europejską i na kraje Unii Europejskiej są to dodatkowe cła dwadzieścia procent. Są też cła na niektóre takie krainy geograficzne, na których nawet nie ma żadnych osób, więc to jest dosyć ciekawa sprawa. W każdym razie rynki zareagowały na to bardzo negatywnie. No dlaczego? Po pierwsze, te cła są wysokie, po drugie też giełda najbardziej nie lubi niepewności. Te cła nam wszystkiego nie wyjaśniają, dlatego że Donald Trump mówił wprost, że to, to nie jest jego ostatnie słowo, to znaczy to tutaj jeszcze będzie jakieś pole do negocjacji, więc wciąż mamy bardzo dużą niepewność. Ostatnia informacja z dzisiaj o tym, że Chiny będą dawały cła odwetowe. A więc mamy do czynienia z tym, że już jedno mocarstwo powiedziało wprost, będą cła odwetowe. I znowu pytanie, czy nie będzie jakichś kolejnych mocarstw, kolejnych państw, czy jakichś wielu różnych krajów, które będą właśnie też chciały iść w tę stronę, czyli chciały iść w cła odwetowe. No i znowu mamy ma- mega dużą niepewność. Tej niepewności inwestorzy bardzo nie lubią. Jeżeli jest niepewność na giełdzie, to jest chyba coś takiego najgorszego, to znaczy to jest coś, przez co indeksy zazwyczaj najmocniej spadają. No i teraz, skoro mamy takie niepewności, spore niepewności, no to oczywiście indeksy mocno spadają. Oprócz tego też jeszcze banki w Polsce dostały strzała od Adama Glapińskiego, który mówił wiele lat, że jest jastrzębiem. W tym momencie okazuje się, że jest gołębiem. Powiedział, że stoi, jest gołębiem i stoi na czele gołębi i mówi o tym, że jeżeli chodzi o stopy procentowe, to wcale nie jest tak, że one muszą być jakoś długo utrzymywane na tym samym poziomie. Zasugerował nawet o tym, że może być obniżka tych stóp procentowych i to całkiem, i to całkiem niedługo, no bo Adam Glapiński powiedział, już tutaj patrzymy sobie dokładnie, powiedział, że obniżka stóp możliwa już nawet w maju. I tutaj mówimy o tym, że nastąpił dobry, bardzo dobry, bardzo dobry dopływ danych i jednorazowy dopływ nie wystarcza jeszcze Radzie do podjęcia decyzji o obniżce. Następne dane muszą dać potwierdzenie, że trendy trwają. Nie wykluczył, że w maju sam złoży wniosek o obniżkę. Wyraził nadzieję, że w tym roku stopy mogłyby zostać obniżone nawet o sto punktów bazowych, na koniec dwudziestego szóstego nawet do trzy i pół procent. No i to oczywiście wpłynęło na banki, no dlatego, że im, jeżeli są wysokie stopy procentowe, to banki mają wysokie marże odsetkowe i też po prostu z kredytów mają więcej kasy, a co za tym idzie, są bogatsze. No i te ostatnie lata naprawdę bardzo dobre dla banków, no ale dzisiejsza sesja na ten moment minus osiem przecinek siedemnaście procent. No mówi się, że nie ma hossy bez banków, no więc dziś, dzisiaj naprawdę bardzo ciężko wzrosty na polskiej giełdzie. Wszystkie indeksy na minusie i to cztery pięć procent nawet, czyli te spadki są jeszcze mocniejsze niż, niż wczoraj. Zauważmy, jeżeli chodzi o banki, Alior minus prawie dziewięć procent. Mamy prawie dziesięć procent na minusie Millennium, więc naprawdę potężne, potężne spadki. No i tak, mamy oprócz tego, patrząc już tak na rynki, no mówiłem o tym, że Donald Trump zapowiedział te cła, później też Chiny zapowiedziały cła, no i reagują na to różne surowce, no bo chociażby mamy ropę, która bardzo mocno spada, tutaj widać, że inwestorzy boją się tej recesji. Oprócz tego miedź, która też w tym momencie jest, myślę, że takim no, istotnym, istotnym parametrem tego, jak wygląda obecnie światowa gospodarka, no w tym momencie też spada i to spada bardzo, bardzo mocno. Na pewno myślę, że istotnym czynnikiem będzie dzisiejsza konferencja Powella, która będzie o godzinie siedemnastej dwadzieścia pięć, więc to może dać jakieś paliwo rynkom, albo ewentualnie jeszcze mocniej te rynki przytłumić. Nie wiemy, co się wydarzy. Myślę, że warto patrzeć na siedemnastą dwadzieścia pięć, co tam konkretnie, konkretnie się wydarzy. No i zauważmy, tutaj problem jest taki, że jeżeli sobie zobaczymy na Nasdaq, on balansuje na granicy bessy, minus dwadzieścia procent, praktycznie w tym momencie jest to osiągane. Możliwe, że jak będziesz oglądał ten film, to już będzie to osiągnięte.
No więc pytanie, czy wejdziemy w techniczną bessę? W tym momencie jeszcze tego nie wiemy. Zauważmy, że jak sobie tak wcześniej była ta techniczna bessa, no to później było jakieś odbicie, ale dalej były bardzo mocne, bardzo mocne spadki właśnie na Nasdaqu, więc no, był to dosyć istotny problem. No i pytanie, czy właśnie te minus dwadzieścia od szczytów będzie na Nasdaqu, co by oznaczało, że byłaby techniczna bessa. No myślę, że dużo właśnie zależy od tej konferencji pana Powella. A przechodząc do tego, co ja o tym wszystkim myślę, no bo tak mówiłem o tym, że tutaj mamy niepewność, co jest oczywiście czynnikiem negatywnym, mamy no, możliwą bessę, co jest też czynnikiem negatywnym, więc pytanie, czy warto ewakuować się z rynku akcji. I teraz, biorąc pod uwagę to, co ja robię, na giełdzie jest takie powiedzenie, że panikuj albo pierwszy, albo wcale. I ja w tym momencie nie wyprzedałem żadnych swoich akcji, nie myślałem nawet o wyprzedaży swoich akcji. Dlaczego? Już to, już to tłumaczę. Na giełdzie bardzo istotną rolę odgrywa sentyment. Cofnijmy się do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mamy końcówkę lutego, Rosja napada na Ukrainę i mamy bardzo mocne spadki. Wiele osób uważało, że warto kupować, gdy leje się krew, ale nie do końca było to trafione, dlatego że spadki później były jeszcze pogłębiane. I te spadki trwały do października, chyba z tego co pamiętam, dwudziestego drugiego roku i dopiero później było odbicie. To było najlepszą strategią w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Albo trzymać akcje, które mamy, albo jeszcze nawet powiększyć swój pakiet w akcjach i zmniejszyć pozycję gotówkową, czyli po prostu kupić, dokupić te, te akcje w momencie, kiedy, kiedy te rynki były w takiej dużej niepewności, no bo my nie wiedzieliśmy, co się wtedy wydarzy. Teraz się łatwo mówi z perspektywy tych trzech lat, ale z drugiej strony wtedy nie było wiadome do końca, co się, co się wydarzy, gdzie Putin się zatrzyma, więc to były takie, myślę, że bardzo istotne czynniki wzmagające tę niepewność. Z kolei mieliśmy marzec dwa tysiące dwudziestego roku, no wtedy też była ogromna niepewność. Mamy lockdown, przypominam, lockdown był na dwa tygodnie, on się chyba troszeczkę przedłużył, ale mieliśmy lockdown, mieliśmy ogromną niepewność, nie wiedzieliśmy, co będzie dalej, rynki bardzo mocno spadały. Jaka była najlepsza strategia? Albo trzymać akcje, albo jeszcze dokupić wtedy. Dzisiaj, patrząc z perspektywy czasu, jesteśmy wyżej niż dwa tysiące dwudziesty rok, niż dwa tysiące dwudziesty drugi rok, więc biorąc pod uwagę rynki w długim terminie, one rosną. Dlatego, że inwestując w akcje, tak naprawdę my inwestujemy w rozwój ludzkości. To znaczy, jeżeli ludzkość się rozwija, no to firmy są coraz większe, coraz bogatsze, a co za tym idzie też akcje, cena ich akcji idzie do góry. Oczywiście to nie jest tak, tak liniowo, rynki nie są efektywne, ale mniej więcej w ten sposób to, w ten sposób to działa. Więc patrząc na obecną sytuację, ja nie widzę jakiegoś takiego powodu, żeby ludzkość przestała się rozwijać, więc nie widzę powodu, żeby wychodzić z rynku permanentnie wychodzić z rynku akcji. Gdybym miał pomyśleć, co w tym momencie mógłbym zrobić, to na pewno pomyśleć o tych cłach. Jeżeli mamy cła, no to to oznacza, że patrzę na swoje spółki, czy one konkretnie moje spółki, czy operacyjnie na tym nie stracą. Czyli czy nie ma jakichś, nie mam jakichś spółek, które na przykład, nie wiem, produkują w Polsce, sprzedają do Ameryki. No bo to może oznaczać, że ona straci. I rzeczywiście nad taką spółką bym się zastanawiał, czy może nie warto jej sprzedać. Zastanawiałbym się nad bankami, no bo do tej pory myśleliśmy, że te obniżki stóp procentowych nie będą aż tak dotkliwe, a tu się okazuje, że jednak mogą być i to mogą być naprawdę bardzo bardziej dotkliwe niż się spodziewał rynek. Więc te czasy bardzo dobrych wyników finansowych banków możliwe, że już się kończą, więc tutaj też bym się zastanawiał. Ale mam całą masę spółek, które nie zostaną w żaden sposób dotknięte cłami, nie zostaną w żaden sposób dotknięte tym, że, tym, że są obniżane stopy procentowe albo prawdopodobnie będą obniżane stopy procentowe. Więc nie widzę jakiegoś powodu ku temu, żeby je wyprzedawać. To, że w tym momencie giełda, ogólnie giełdy na całym świecie spadają, to nie oznacza dla mnie, że perspektywy mojej tej spółki, którą ja mam w portfelu, się jakoś pogorszyły. Więc ja sobie spokojnie czekam. Przyznam, jeżeli chodzi o mnie, to ja też w tym momencie nie dokupuję, dlatego że nie wiem, gdzie te spadki się zatrzymają, więc ja wolę poczekać, aż te spadki wyhamują i wtedy ewentualnie powiększać te swoje, swoje pakiety. Ale dlaczego nie zamierzam sprzedawać? No ktoś może powiedzieć, że zaraz, zaraz, przecież tutaj mogą być jeszcze większe spadki. Oczywiście, że mogą być, tylko ja nie mam pojęcia, jak duże te spadki będą. Czy to będzie na przykład trzy pięć sesji i wrócimy do wzrostów, czy to będzie na przykład powiedzmy kilka miesięcy albo nawet rok spadków, no bo wejdziemy w bessę i będzie rok spadków. Absolutnie tego nie wiem i powiem więcej. Nikt na świecie tego nie wie, bo gdyby ktoś to wiedział, to pewnie po tym czasie byłby najbogatszą osobą na świecie, bo mógłby wejść all-in, ale, ale myślę, że nikt absolutnie na świecie tego, tego nie wie. Ja też. Więc nie mam co jakkolwiek tego przewidywać. Robię to, co robiłem wcześniej, czyli cały czas siedzę na akcjach, ewentualnie dokupuję, jeżeli będę widział jakieś symptomy, symptomy ożywienia. I ja widzę, że w tym momencie rynki są bardzo negatywnie nastawione. Ja wiem, że z różnych stron będzie teraz taki przekaz, że o, tutaj już mamy super, hiper, ekstra kryzys stulecia, ale przy każdej bessie, kiedy zawsze jest gorszy sentyment, to właśnie tak się dzieje i właśnie wszyscy naokoło tak mówią, a to jest najlepszy moment, żeby taniej kupić dobre aktywa. No jeżeli mamy do czynienia z tym, że mamy jakąś spółkę, którą uważamy za dobrą spółkę, którą chcemy mieć w portfelu, a ona w tym momencie idzie w dół, no to to jest chyba lepszy moment, żeby ją kupić niż wtedy, kiedy idzie w górę. To znaczy, jeżeli mamy spółkę, którą chcemy dodać do portfela, ona jest po trzysta, to to jest lepsza sytuacja niż jeżeli jest po czterysta i to jest, myślę, że zupełnie oczywiste. Dlatego ja też w tym momencie, jeżeli chodzi o mnie, to właśnie czekam, spokojnie sobie na akcjach siedzę. Jak będzie jakiś, jakiś moment, w którym rzeczywiście będzie można przewidywać, że coś się tutaj odbija, jeżeli chodzi o indeksy, to może sobie coś zacznę powiększać te, te swoje pakiety.
Wiele osób ma teraz taki problem, że patrzy na swoje inwestycje, tak, tam w smartfonie sobie przegląda czy gdzieś i widzi minus pięć, minus cztery, minus osiem. No i jest, no nie w sosie. Ja mam na to jedną najlepszą radę. Warto wziąć ten smartfon, czy cokolwiek, co macie i po prostu sobie go odłożyć i nie patrzeć na to. Jeżeli jesteś inwestorem średnio, długoterminowym, to i nie zamierzasz dzisiaj nic sprzedawać, jutro nic sprzedawać, zrobiłeś tę analizę, stwierdziłeś, że ok, operacyjnie na tych cłach i na bankach moje spółki nic nie stracą, to po co masz się martwić i po co masz w ogóle patrzeć na, na indeksy? Ja przyznam, że absolutnie nie patrzę na swoje spółki w tym momencie, nawet nie mam pojęcia, ile dzisiaj one poszły na minus, tak samo nie mam pojęcia, ile w najlepszym dniu w tym roku poszły na plus. Absolutnie średnio mnie to interesuje, dlatego że ja bardziej patrzę na ten no, średni, długi termin, jak zwał, tak zwał, kilka, kilkanaście miesięcy co najmniej, a nie na jeden czy dwa dni. Więc najlepsze, co możesz w tym momencie zrobić, to po prostu nie patrzeć na swoje spółki, no bo po co ci to potrzebne. I to wszystko, co dzisiaj chciałem powiedzieć, taki krótki mój komentarz odnośnie tego, co się, co się dzieje. Za dzisiaj bardzo dziękuję. Pisz w komentarzu, co ty o tym sądzisz, czy masz może jakieś inne zdanie na ten temat. Dzięki bardzo, trzymaj się, cześć.